Dzisiejsze gry wideo to nie tylko fabuła, w której kółko goni krzyżyk. To rozbudowana technologia, efekty specjalne, świetna grafika oraz oryginalni bohaterowie. W grze mamy możliwość wyboru danej ścieżki, mamy pełniejszy odbiór historii. To my decydujemy, jak historia się potoczy. Krótko mówiąc, jesteśmy czynnymi uczestnikami opowiadanych historii. Stąd też założenie, że każdy z nas choć raz w życiu wciągnął się w jakąś grę. Najlepszym przykładem na to są zaproszenia od ciotek i wujków do grania w Candy Crush na Facebooku. Można powiedzieć, że ekranizacja gry, która sprzedała się w milionowym nakładzie, jest gwarancją sukcesu. Niestety, w większości przypadków ta teza się nie sprawdziła. Dlaczego? Dlatego, że niestety większość z nich nie jest w stanie sprostać oczekiwaniom graczy i ciekawie odwzorować historię z gry. A przecież nikt inny jak gracz nie zna się tak dobrze na opowiadanej historii. Stąd też częste, precyzyjne rozliczania filmowców z fabuły, postaci, klimatu filmu czy też ogólnie pomysłu na niego. Istnieje wiele kultowych gier, które można podzielić na gatunki takie jak M M O R P G, którym najlepszym przedstawicielem jest World of Warcraft, gry horror, przykładowo Resident Evil i Silent Hill, bijatyki typu Tekken, Mortal Kombat czy Street Fighter oraz wszelkie gry akcji jak seria Assassin's Creed, Uncharted, Hitman, a nawet Pokémony czy Sonic. Wszystkie one przyciągnęły przed ekrany komputerów masę graczy. Czy to samo można powiedzieć o ich ekranizacjach? Na pierwszy ogień weźmy World of Warcraft, który bije rekordy popularności. Nawet jeśli ktoś nie grał, to choć raz tytuł ten obił mu się o uszy. Gra oferuje nam setki godzin zabawy, a historie w niej zawarte są na tyle ciekawe, że powstało wiele książek na ich podstawie. Ekranizacja pod tytułem Warcraft Początek najprawdopodobniej na początku się zakończy. Dlaczego? Film nie spełnił oczekiwań finansowych, jakie w nim pokładano. Można powiedzieć, że głównie dzięki chińskiej widowni film zdołał wyjść ponad kreskę. Przy budżecie sięgającym sto sześćdziesiąt milionów dolarów w U S A, czyli na rynku mocno związanym z produkcją, film zarobił jedynie czterdzieści siedem milionów dolarów. Przede wszystkim twórcy kompletnie nie mieli pomysłu, jak to sprzedać, by oczarować nas światem fantasy i pokazać coś, co zwykły widz mógłby z zainteresowaniem obejrzeć. Zwiastuny wywoływały obojętność, niejaka promocja nie budowała tak zwanego hype'u. Film został boleśnie skrócony i okaleczony fatalnymi decyzjami studiów Legendary i Universal. Pierwsze trzydzieści minut filmu pędzi tak szybko, że w pewnym momencie nie wiedziałam, co właściwie dzieje się na ekranie. Twórcy chcieli pokazać za dużo i rozpoczęli tak dużo wątków, że dla mnie, osoby, która nie ma Taurena druida Halera na sześćdziesiątym poziomie, nadążanie za akcją było zbyt skomplikowane. Następnym przykładem będzie kino grozy. Tutaj sprawy miały się odrobinę lepiej. Silent Hill, bo to właśnie o nim mowa, jako film sprawdził się całkiem nieźle, a wpływy z kin były dwukrotnie większe niż budżet filmu.
Myślę, że twórcy wiedzieli, z czym mają do czynienia, a przede wszystkim grali w tę grę, gdy byli młodsi. To widać, bo film oddaje wiernie tamten klimat. Jako ciekawostkę dodam, że ta cała charakterystyczna mgła wzięła się z tego, że możliwości pierwszego PlayStation były mocno ograniczone, dlatego twórcy postanowili dodać ją, aby przyćmić jak na tamte czasy słabo rozwinięte możliwości konsoli. Dla odmiany, skoro powiedzieliśmy coś w miarę dobrego, teraz czas na totalne dno. Ekranizacje, które nigdy nie powinny powstać. Mówię tu o Super Mario Bros., Dead or Alive czy BloodRayne. To są filmy, których nie możemy nawet zaliczyć do guilty pleasure. Są tak złe, że ciężko znaleźć w nich pozytywne aspekty. Super Mario Bros. Totalna klapa finansowa, jak i fabularna. Dead or Alive, film, który zdecydowanie liczył na sukces na miarę pierwszego Mortal Kombat, zamiast zainteresować widza czymkolwiek, serwuje nam tanie sceny walk. Natomiast BloodRayne nie dość, że jest totalnym paździerzem, to z budżetu sięgającego dwadzieścia pięć milionów dolarów zarobił jedynie trzy przecinek sześć miliona, co odstraszyło wielu producentów planujących ekranizację innych gier. Myślę, że warto tutaj zatrzymać się i zastanowić chwilę, czy jest może jakiś konkretny powód, przez który ekranizacje gier tak nie wychodzą. Może to banalne, ale jestem zdania, że różnica jest w sposobie odbierania historii z czynnej na bierną. Taki Mario Bros. Nie grzeszy najlepszą fabułą na świecie. Bo przecież próba ocalenia księżniczki, która przez większość gry kończy się niepowodzeniem, jest dość banalna. Przez swój stopień trudności wzrastający z biegiem czasu oraz różnorodność etapów sprawia właśnie, że gracz czuje się dobrze i spędza wiele godzin przechodząc tytuł. Tak więc ekranizacja gry tego typu była wyjątkowo trudna i twórcom nie udało się tego udźwignąć. Kolejną sprawą są gry, w których stajemy się głównym bohaterem i podejmujemy decyzje związane z linią fabuły, a często są to wybory natury moralnej. Kogo uratować, komu darować życie, albo czyją stronę obrać, licząc się z konsekwencjami. Imersja, jaka za tym idzie, wiąże nas z daną historią, czujemy się jej częścią. Natomiast w filmie jesteśmy tylko i wyłącznie biernym widzem przedstawionych wydarzeń. Myślę, że twórcy filmowi często stoją przed wyborem pokazania graczowi historii, którą już zna. Wtedy może ona zagrać na sentymencie, którego nie zrozumie przeciętny widz. Czy opowiedzieć nową historię, wykorzystując uniwersum. Adaptacją gry, która zapowiadała się naprawdę dobrze, jest film Assassin's Creed. Pierwsze zwiastuny oraz bardzo dobra obsada aktorska zwiastowały solidne kino. Niestety, gdzieś po drodze zapomniano, że pierwsze dobre wrażenie można zrobić tylko raz. Większość widzów wychodzących z seansu nie czuła potrzeby wybrać się na kontynuację tego dzieła, które jak się okazało nigdy nie powstało. Przynajmniej do teraz. Przedobrzona opowieść, która starała się wszystko wytłumaczyć, momentami trzymając ledwo koniec z końcem, nie przypadła do naszych gustów. Film może i podwoił budżet wpływami z biletów, ale na pewno nie zadowolił ani widza, ani producentów.
Dobrze, przez ostatnie kilka chwil nasze nastawienie co do ekranizacji zdecydowanie nie było najlepsze. Ale co jeżeli powiem Wam, że jest film, który jest na podstawie gry i był w stanie zainteresować osoby, które nigdy w nią nie grały? Co więcej, dzięki niemu ich stosunek zdecydowanie się do niej poprawił. Odpowiedź to Pokémony. Tak, Detektyw Pikachu, bo to właśnie o nim mowa, jest ekranizacją, którą prawie udało się zaliczyć do filmów z kategorii dobre kino. Prawie, bo oczywiście są jakieś niedociągnięcia, ale jak na ekranizację, to na dzień dzisiejszy błyszczy na tle swoich kolegów. Z pewnością jest to idealny film dla całej rodziny. Myślę, że powstał w odpowiednim momencie. Efekty graficzne są tak udoskonalone, żeby świat przedstawiony w tym filmie i stwory w nim żyjące wyglądały jak żywe. Do tego dochodzi bardzo dobry wybór aktora dla postaci Pikachu, przynajmniej w wersji angielskiej, jak i historia, która zawierała intrygę. Przez cały film myślimy jedno, a na koniec okazuje się drugie. Podobnie jak Sonic, który choć skierowany do młodszej grupy odbiorców, potrafi rozbawić też starszych. Jako ciekawostkę dopowiem, że ludziom początkowo nie podobała się postać Sonika, ale wywarli tak wielką presję na producentach filmu, że studio pod ich naciskiem diametralnie zmieniło wygląd futrzanego bohatera. Ostatecznie film okazał się być udany. Widać więc, że chociaż gry nie mają szczęścia w Hollywood, to filmowcy dalej próbują wykrzesać coś z kolejnych tytułów. A więc gdzie obecnie znajduje się Mortal Kombat? Czy to film, który jest w stanie uratować powszechnie złą opinię o ekranizacjach gier? Zacznijmy od początku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku do kin trafił film właśnie o tej nazwie i na dzień dzisiejszy jest to dla większości najlepiej oceniana ekranizacja gry ze wszystkich. Co tam zagrało? Myślę, że wszystko. Historia zawarta w filmie jest dosyć prosta i niewymagająca. Tempo jest zachowane i cały czas widz otrzymuje dawkę emocji połączoną z szybką muzyką. Dobry casting na aktorów oraz lokalizacje tylko pomogły w pozytywnym odbiorze filmu. Tutaj chciałabym wtrącić dwa zdania a propos bezpośredniej kontynuacji Mortal Kombat Unicestwienie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Film ten był zrobiony zdecydowanie na siłę i za wcześnie. Zmieniła się połowa aktorów, a efekty specjalne są wyjątkowo paskudne nawet jak na tamte lata. Wracając do pierwszej części, to chcę wierzyć, że historia kołem się toczy i sukces pierwszej części powtórzy ta z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z pierwszych recenzji możemy wyczytać, że będziemy mieli do czynienia z krwawym i brutalnym kinem, na które wielu fanów czeka. Niestety jest też dużo negatywnych opinii krążących po internecie. Jednak nie sposób oceniać filmu bez wcześniejszego seansu. Tym bardziej, że już niebawem czeka nas premiera Uncharted z Tomem Hollandem i serialu na podstawie gry The Last of Us. Miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej i to filmy będą zachęcać nas do grania w gry. To już wszystko na dziś. Nie zapomnijcie kliknąć subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę. A co wy sądzicie o tych ekranizacjach? Dajcie znać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.